Witajcie, moi drodzy, ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że się stęskniliście za mną, bo ja się trochę stęskniłam za sobą w tej formie nagrywalnej. E, ponieważ dostaję od Was dużo różnych wiadomości na Messengerze, na moich prywatnych social mediach i wiadomościach. Cóż możemy zrobić dzisiaj? E, Q and A. Czas najwyższy się zająć waszymi problemami i e, wyjaśnić te e, palące kwestie. Więc dzisiaj przychodzę do Was z moją pomocną dłonią i e, te wszystkie rzeczy na poważnie się nimi zajmiemy i wyjaśnimy. Nie wiem, na ile mi się uda nagrać tego materiału z plaży, bo słońce już zaszło i robi się trochę ciemno. E, ale mam nadzieję, że jeśli nie stąd, to e, gdzie indziej dokończymy. Jesteśmy na Lido Beach, e, wspaniałe miejsce. Powiem szczerze, że jedno z moich ulubionych jak do tej pory. E, ale zacznijmy od samego początku. E, ja sobie tutaj e, pod nogami mam taką e, ściągę z pytaniami waszymi i będę sobie zaglądać. E, Pierwsze pytanie, które mi często zadajecie, to jest takie, e, kiedy wracasz na Fuerteventurę? Odpowiedź na to pytanie jest takie, że nie wracam na razie na Wyspy Kanaryjskie. Tak jak już kiedyś mówiłam, to miejsce nie jest dobrym miejscem do życia na stałe i jakby serdecznie pozdrawiam wszystkich miłośników Wysp Kanaryjskich. Natomiast ja osobiście tam się na razie nie wybieram. Byłam tam w grudniu i na razie tam nie wracam. Na pewno jeszcze kiedyś odwiedzę Gran Canaria w celach wakacyjnych, być może całkiem nieda-, nie, niedaleko, niedługo, ale na razie się tam nie wybieram. I z takich przyczyn, o których wspominałam w jednym z moich filmów na temat Fuerteventury, dlaczego nie chcę tam mieszkać na stałe. Ale tak jak mówię, wszystkich tutaj miłośników zapraszam na moją grupę na Facebooku Polki i Polacy w Corralejo. Gdyby ktoś chciał dołączyć i jakieś tam pytania mi zadać, to mogę na nie, to znaczy odpowiadam na nie zazwyczaj generalnie, więc mogę zaprosić tam ewentualnie. I tyle na temat Fuerteventury na dzisiaj. To nie, to nie jest temat dzisiejszego odcinka. Fuerteventura to nie jest temat dzisiejszego odcinka, więc przejdźmy już do y, głównego wątku naszego odcinka, czyli Stanów Zjednoczonych. E, słuchajcie, jeżeli wybieracie się do Stanów, jeżeli macie takie marzenia albo takie plany, to bardzo polecam Wam zostać do końca tego odcinka i obejrzeć go, ponieważ będę podawać y, sporo istotnych informacji na temat Stanów i na temat wyjazdu do Stanów. I ten odcinek jest skierowany głównie do takich osób, które się interesują z jakiegoś powodu Stanami Zjednoczonymi. E, I dlatego polecam zostać do końca, jeśli to Was interesuje. Więc zacznijmy już, zacznijmy już główny temat naszego odcinka. Pierwsze pytanie, jak Ci się podoba w Stanach Zjednoczonych? Podoba mi się bardzo, generalnie. <laughs> Podoba mi się bardzo. Pierwsze moje wrażenia, myślę, że już mogę po ponad miesiącu coś na ten temat powiedzieć.
e, są na, jak najbardziej pozytywne. I e, może zacznijmy od tego, co myślę na temat samych Amery- Amerykanów, bo to będzie tak jakby się e, najłatwiej do tego odnieść. Myślę, że Amerykanie to są ludzie bardzo pewni siebie, generalizując oczywiście, e, ogarnięci, e, ambitni, e, zwracający uwagę na rzeczy materialne. To prawda, że Amerykanie są materialistami w pewnym sensie. E, są to ludzie, którzy e, mają jakiś swój plan na życie generalnie. Są to ludzie, którzy są zdecydowanie bardziej ambitni niż Polacy, przynajmniej moim, moim zdaniem tak jest. E, są to ludzie uśmiechnięci, są to ludzie, którzy lubią się bawić. Amerykanie naprawdę lubią się bawić. Ja tu jestem w takim miejscu, e, nie w jakiejś wielkiej metropolii, nie jestem w Miami. O Miami coś powiem później, ale e, naprawdę jest tutaj co robić. Jest tutaj tak dużo atrakcji, że ciężko w ogóle się wybrać, ciężko w ogóle na cokolwiek się zdecydować, bo jest tyle wspaniałych rzeczy, które tu można robić. Naprawdę, no, no ciężko w ogóle w jednych, w kilku słowach to powiedzieć, bo jest tyle e, ośrodków sztuki, co mnie bardzo zaskoczyło. Jest opera, jest teatr, codziennie są jakieś festiwale, codziennie są jakieś e, koncerty, imprezy i naprawdę Amerykanie lubią się bawić. Amerykanie są tacy, że, e, że lubią po prostu wyjść, pobawić się. E, w każdym razie, jeżeli chodzi o Florydę, bo oczywiście, że każdy stan jest inny. Floryda jest to najbardziej liberalny stan w Stanach, cały tak mi się wydaje. No nie wydaje mi się tak, po prostu tak jest. <laughs> Więc ci ludzie tutaj bardzo lubią się bawić, są wyluzowani, wychillowani, nie są zestresowani. Zdecydowanie każdy się do siebie raczej uśmiecha i chociaż ten uśmiech czasami może być sztuczny, to na pewno nie jest w złej wierze sztuczny. I to się da, da zauważyć, że oni rzeczywiście lubią się uśmiechać do siebie, lubią cię zagadać i to jest bardzo fajne. Więc na pewno Amerykanie na mnie zrobili zdecydowanie pozytywne wrażenie. Czuję się tutaj dobrze, komfortowo, pomijając takie właśnie zaczepianie i tego typu akcje. Są to ludzie bardzo, bardzo ogarnięci, konkretni, sympatyczni i naprawdę do tej pory raczej nie mam do nich zarzutów. Co do tego, że Amerykanie to materialiści, wielokrotnie słyszałam tego typu opinie, jest w tym sporo prawdy, ale jakby nie, nie odbieram tego jakoś bardzo negatywnie. Tak samo ludzie w dużych miastach w Europie to też są materialiści. Jakby nie zauważyłam, żeby to miało jakiś taki bardzo negatywny wydźwięk tutaj. Powiedziałabym, że Floryda jest najbardziej liberalnym stanem, więc patrzę też na to z tej strony, że każdy stan jest inny i w środku gdzieś w Missouri czy w innych stanach byśmy byli, to by było zupełnie inaczej, ale mówimy o Florydzie generalnie. I mówię też generalizując, bo wiadomo, że nie wszyscy są tacy, jacy Jacy są. <laughs> Nie wszyscy są tacy, jacy są. E, tak, więc Floryda jest bardzo liberalna. Flo- Na Florydzie na pewno ludzie są bardziej wyluzowani i wychillowani niż w innych stanach. E, ale powiedziałabym, że e, generalnie Amerykanie jako naród e, są otwarci, uśmiechnięci, pozytywni, pewni siebie i, e, i ogarnięci życiowo. Tutaj dużo zwraca się uwagę na właśnie jakby status majątkowy i tutaj ludzie, tutaj ludzie się tym interesują, żeby sobie dobrze ułożyć e, życie zawodowe, finansowe. To jest ważne. Kolejną rzeczą, e, na którą e, <laughs> bym zwróciła uwagę, jeśli chodzi o Amerykanów, to, co mnie bardzo zaskoczyło, że oni tu za bardzo nie przejmują się na przykład takimi rzeczami jak zmiany klimatyczne, czy jakieś e, rzeczy związane z polityką e, taką e, ogólnoświatową. Mam takie wrażenie, że Amerykanie to ludzie, którzy interesują się przede wszystkim sobą, tym, co się dzieje wokół nich, swoją rodziną, swoim własnym prywatnym życiem i szczerze mówiąc mają po prostu to w dupie, co się dzieje gdzieś tam. E, Tutaj, kiedy rozmawiałam z ludźmi na temat zmian klimatycznych i tego, dlaczego w każdym sklepie dostaję e, plastikową reklamówkę, oni po prostu odpowiedzieli na to, że ale o co chodzi? Ja mówię, że no chodzi o to, że w Europie się używa papierowych albo swoje, bo jest y, nadmiar śmieci plastiku na świecie. Zdecydowanie w Stanach podoba mi się to, że y, ludzie nie robią z niczego dramy i też z drugiej strony nie są przesadnie y, leniwi, tak jak Hiszpanie, co też jest trochę bezsensownym moim zdaniem porównaniem. Oczywiście podoba mi się to, że miasto, w którym na przykład teraz jestem, jest bardzo nowoczesne i e, czuję się tu w miarę bezpiecznie w porównaniu do tego, co jakby przeżyłam w Nowym Jorku. Ale muszę przyznać, że <laughs> jednak e, są jakieś strzelaniny, są jakieś e, afery i na pewno nie czuję się tutaj aż tak bezpiecznie, jak czułabym się na przykład e, w innych miejscach w Europie czy w Polsce. Zdecydowanie powiedziałabym, że w Stanach trzeba na siebie uważać i mieć też dookoła oczy szeroko otwarte, szczególnie jeżeli jest się samotną, e, młodą kobietą. Myślę, że Myślę, że jest tutaj wiele takich rzeczy, które nas mogą e, zaskoczyć. E, mówię tu na przykład o dzikich zwierzętach także, których jest bardzo dużo na Florydzie. Znaczy powiem tak, ja po miesiącu tutaj nie spotkałam jeszcze żadnego pytona ani e, aligatora, ale trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że występują tutaj e, jadowite pająki, akurat pająki się udało spotkać nawet dzisiaj. E, pyton birmański, który stał się przekleństwem Florydy, niestety, e, więc trzeba na siebie raczej uważać w takich miejscach, szczególnie e, typu bagna, mokradła, bo można naprawdę spotkać e, taką bestię tam. No i krokodyle, które też lubią porwać e, małe pieski albo też dzieci, były takie przypadki. Jeżeli chodzi o rekiny, to e, z drugiej strony okolice Miami także się zdarzają, więc trzeba mieć to na uwadze.
Kolejną rzeczą, którą chciałabym tutaj poruszyć, to jest e, kwestia tego, że na Florydzie jest bardzo gorąco. W tej chwili mamy początek marca, dzisiaj było trzydzieści trzy stopnie, e, więc naprawdę jest bardzo ciepło, więc to jest w ogóle jeszcze nie do porównania z tym, co się będzie działo w lato, ale e, no tutaj jest już mega, mega ciepło. I moje wrażenia co do Stanów są zdecydowanie pozytywne. Powiedziałabym, że jest to zdecydowanie jedno z takich najlepszych miejsc, w których, w których byłam, reasumując wszelkie czynniki, zbierając je do kupy. Myślę, że to jest takie miejsce rzeczywiście sporych możliwości. Jeżeli macie co pokazać, to jest dużo, dużo opcji, aby te talenty i potencjał swój tutaj wykorzystać. Ale nie ukrywajmy, że Stany Zjednoczone to jest też bardzo twarda ziemia. I myślę, że dobrym takim krótkim podsumowaniem tego, co powiedziałam, będzie to, że Amerykę trzeba zrozumieć. Trzeba zrozumieć jej historię i mentalność ludzi tutaj, bo jest to specyficzna mentalność, w jakimś sensie różniąca się od e, europejskiej, ale jest to taki temat e, dłuższy, powiedziałabym, do przegadania. Ciężko w kilku słowach wytłumaczyć tą różnicę w mentalności, ale myślę, że e, po prostu trzeba to zrozumieć, tego doświadczyć, ale warto też zrozumieć historię, e, historię po prostu Stanów Zjednoczonych, powstania Stanów i e, tych czasów kolonialnych. I tyle na dzisiaj, moi drodzy. Chociaż macie jeszcze bardzo dużo różnych pytań do mnie, to dzisiaj na nie nie odpowiem, dlatego że e, po prostu nie chcę, <laughs> bo, bo chciałam Wam przekazać takie moje e, słuszne i moim zdaniem bardzo trafne refleksje na temat Florydy i Stanów Zjednoczonych. Jak dla mnie jest to o wiele, wiele grubsza i głębsza historia, natomiast e, być może po prostu w innym nagraniu na te moje inne refleksje się wypowiem i opowiem coś więcej na ten temat. A dzisiaj już pozdrawiam Was z tego zajebistego miejsca i do usłyszenia być może kiedyś. Cześć!